Wciskanie przycisków to świetna zabawa, szczególnie jeśli nie wiadomo, co się potem stanie. Zaczynamy. O, tego szukałam. To ma chyba 1000 lat. Uch, ale fuks. Patrz, ciekawe do czego służą. Pewnie można coś wygrać. Ekstra! Moja kolej. A, z nieba spadają zabawki Popit. Podobają wam się te przyciski? Ten jest jeszcze lepszy. Co? Co się dzieje? Patrzcie na to! Wybieram zielony. Idealnie. Mam nadzieję, że jesteś głodna. Proszę bardzo. Co za ogrom makaronu. Pułk wojska by się najadł. A! Gdyby chociaż był podgrzany. Niezbyt przyjemne uczucie. Myślicie, że jest smaczny? Już wiem. <laughs> Nigdzie się bez nich nie ruszam. Zawsze pomagają zabić nudę. Interesujący wybór. Czyż nie jest piękny? Idealny na zimę, prawda? Może żółty. Fiu. Dobrze, że chodzę na siłownię. Nadchodzi mączna lawina. A! Nic nie widzę. Och. Jakbym wzięła prysznic w mące. <laughs> To było coś. A psik. A psik. To chyba zaraźliwe. Czary mary, hokus pokus. Jak to zrobiłeś? Chyba będzie padać. Patrz, ten gość coś czaruje. Nagrywaj. I co, ściemniasz ludzi? Ale oszust. Chcecie zobaczyć prawdziwą magię? Udanej zabawy. Ha? Co się dzieje? Uhahaha! Od dziś będziecie wciskać guziki. Nie panikuj, dasz radę. Tak sobie pogrywasz? Nie boję się. Poczuj moc przycisku. Ha!
O tak. Myślisz, że jesteś sprytna? Dwa ketchupy i jeden gratis. Mam nadzieję, że przyniosłaś frytki. Pachnie jak stare pomidory. To ketchup? Mój ulubiony sos. Mmm. Ups. Cała butelka? Teraz to się zabawimy. Wojna na ketchup. Ha? To krew? Aaaa! Zaraz. Został mi jeszcze jeden sos. Przywitaj się z majonezem. O nie, nic nie widzę. Co to jest? Tylko nie mówcie mi, że to majonez. Słyszałem, że jest dobry na cerę. Spójrzmy. O tak! Już czas? <laughs> To będzie bardzo słodkie. Uwaga na głowę. Wygląda pysznie, co? Piękne pastelowe odcienie. Wow. Wybrałam chyba najlepszy przycisk. Jestem w piankowym niebie. Zjem wszystkie. <laughs> Nie wiem, co wybrać. Ej, to ci się przyda. A? Serio? Cóż, dzięki. Nadciąga drażetkowy deszcz słodyczy. Szykuj się. Wow! Te cukierki robią niezły hałas, ale nie mam nic przeciwko. Wodospad moich ulubionych pyszności. Już wiem. Hej, Lizzie, chcesz cukierka? Dam ci w zamian trochę pianek. Wow, niezły interes. Tego się nie spodziewałam. Niech to będzie niespodzianka. Tak! Żaden problem. Królik? Nie. A to co? Mogę to sobie pożyczyć? Doceń to. Ale się do niej przylepią. Pióra? Ekstra! Lepsze niż majonez. Jeszcze nie skończyłem. Ko, ko, ko! Ach, to podejmowanie decyzji. A psik! Co się dzieje? Wybrała coś? Wiem! Gile z nosa. Tyle nie wystarczy. Okej, może być.
Ale obrzydliwe. Mam nadzieję, że przyniosła ze sobą chusteczki. Dziwne to coś. A, co to jest? O taką właśnie reakcję mi chodziło. Zaraz chyba zwymiotuję. Kto ma aż tak ogromny nos? Fuj! Co tam się dzieje? To tylko katar. Bleh. Prawie jak slime. No nie wiem. Aha. Gotowe. Czas na odrobinę białego szaleństwa. Bita śmietana, kochana. Wow, co ja mam na głowie? A? Wiedziałam, że ci zasmakuje. Wow, czuję się jak gwiazda rocka. Yeah, zaraz cię zjem. Co? Wybierzmy. A tam, wcisnę oba. Jak sobie życzysz. Będzie grubo. Nie martwcie się, mam też dodatki. Po co stawiać na jeden, skoro można mieć dwa? Im więcej, tym lepiej, co nie? To będzie naprawdę słodkie. Do dzieła. Mam nadzieję, że lubisz płatki śniadaniowe. A, nie wiedziałam, że zapowiadali deszcz, ale bez obaw mam swoją miskę. I na szczęście nie zapomniałam też o łyżce. Niech los zdecyduje, który przycisk mam wcisnąć. 7? Kości przemówiły. Wspaniale! To będzie ciekawa runda. Tylko się mi tam zachowuj. O, już to widzę. Dziewczyny nie cierpią węży. A, pomocy! Niech mi ktoś pomoże! Nie wytrzymam! Udanej zabawy! A! Ale słodkie oczka! Nie skrzywdziłbyś nawet muchy. Mogę cię zabrać do domu? Mua. O, chcesz zobaczyć moje fotki? Fajnie wyszłam, co nie? Uśmiech! Jak dwie krople wody. Uroczy jesteś. Serio? Myślałem, że będzie panikować.
Który powinnam wybrać tym razem? Obym wylosowała czekoladę. <gasps> To nawet lepsze. Okej, teraz trzeba tylko się napić. Tak, dobrze widzicie. Sprawię, że będzie ciekawiej. Wow, robi się tu trochę wybuchowo. O nie. Gdzie moje okulary ochronne? Kilka mentosów i takie zamieszanie? Może postawię na ten. Teraz zrobi się prawdziwy bałagan. Masz tam na dole burgera? Uuu. Znowu jakaś paćka. Keczupu jednak może być za dużo. To wygląda paskudnie. Hej, już wiem. Moi followersi oszaleją. A? O, Tina! Jest w strasznym stanie. Nie zdążyłam się z nią pożegnać. Chwila, to tylko sos. Całe szczęście. Na czym ja siedzę? Zniosłam jajko? Hej, szalony magiku! Słucham? Kumasz? O tak! Klient nasz pan! Dobrze, że wziąłem dużo jajek. Ponoć jest głodna. Nie ma to jak białko. Gotowe! Uwaga! Co to ma znaczyć? Ale obrzydliwe! Nie o to mi chodziło. Zadowolona? Juhu! Okej, to jest nawet spoko. Niech będzie zielony. O rany. A? Ręcznik? Serio? Cóż, w samą porę. Wybieram pomarańczowy. Właśnie na to czekałam. Czyż nie są śliczne? Pora na tęczową posypkę. Już leci. O tak, spada z impetem. <laughs> Czuję się, jakbym miała urodziny. O tak. Uhu! A, uważaj. Boisz się?
Hej, dopiero co doprowadziłam się do ładu. Ha, ha, ha. Naprawdę powinnam poprosić o podwyżkę. No nie wiem. Może ten? Ciężki wybór. Szybciutko, bo w tym tempie do świąt się nie wyrobimy. Jestem umówiony na wieczór. Gotowe. Dzięki. Proszę. Kto nie lubi makaronu? Wciąż ciepły. Mam nadzieję, że zgłodniałaś. Obiad dla 20 osób raz. Fuj! Ale okropne. Dałbyś mi chociaż widelec, bo tak to muszę jeść rękami. Jestem w pełni przygotowana. Pycha, ale to ogarnęłam. A to kto? Podzielisz się? Uwielbiam makaron. Czekaj, zapakuję ci na wynos. Oby wystarczyło. O. I to ja rozumiem. Smacznego. Ene due rike fake. Bądź delikatna. Ach tak, tym razem nie masz się czym martwić. Czujesz już ten zapach? Ha? Wow! To moja ulubiona przekąska. Szkoda, że nie mam tu jakiegoś filmu do obejrzenia. Ale mi tu dobrze. Jestem na swojej własnej chmurce z popcornu. Wow, poniosło mnie. Pychota, którego jeszcze nie wcisnęłam. Gorące frytki. Zapraszam na gorące frytki. Na początek wąsik z frytek. A teraz nadchodzi całe wiadro. Wow! Czy to jest to, co myślę? Bo czujesz zapach frytek. Miałam rację. Dobrze, że został mi ketchup. Pora na kolejny przycisk. Już się robi. Ta runda będzie zdrowa. Jeśli oczywiście lubisz zieleninę. Haha.
He? Co to? Jest takie mokre i liściaste. Nie mogę tego zmarnować. Dobrze, że wzięłam blender. Mama zawsze powtarzała, żeby się zdrowo odżywiać. Miksujemy, ale ładny kolor. Zdrówko! Hashtag zielono mi. Ja nie mogę, to takie ekscytujące. Jestem gotowa. A ty? A, ale zimne. A, jesteśmy całe przemoczone. Wow, co jest? Hej, wkoło ciebie też jest mnóstwo guzików? O tak, szaleństwo. Zastanawiam się, który wcisnąć pierwszy. Zacznę od czerwonego. Ciekawe, co się stanie. <laughs> Przebiję ten balonik. O, co na mnie spada? Wow, to gumisie. Wspaniale! Uwielbiam je. Hej, chwileczkę, mam świetny pomysł. W porządku, czas nawlec je na nitkę. To całkiem przyjemne zajęcie. A teraz dodam ich jeszcze więcej. Ua, patrzcie, jak ładnie to wygląda. Mam teraz gumisiowy naszyjnik. Waham się, myślę i co... Żółty! Ua! Nadchodzi! Pyk! A, że co? Co to jest? To jakieś dziwne. Nie podoba mi się. Fu, to makaron. O, już wiem. Mam przecież spinki. Przypnę go sobie do włosów i gotowe. Wezmę jeszcze więcej i jeszcze. O, ale teraz jestem śliczna. Fajnie. Ha, następny będzie żółty. Oj, chyba pomarańczowy. Sok będzie bezpieczniejszy. Wszyscy go lubią, prawda? Jest świeżo wyciskany. Wow! To pyszny soczek, ale gdzie ja odłożyłam szklankę? Naprawdę chce mi się pić. Na zdrowie! O, już wiem! Niech los zdecyduje za mnie. Znowu mam coś słodkiego. Gęsty i pyszny syrop truskawkowy. Wow! To prawdziwe delicje!
Czuję ten smak. Chyba zaczynam w nim pływać. Strzał w dziesiątkę. Czas na chwilę relaksu. O tak. Tym razem wybiorę przycisk losowo. O, to chyba czerwony. Przebijamy balon. Wow, co to było? Coś leciutkiego. Yeah, kolejne przekąski. To serowe chrupki. Okej, teraz wybiorę guzik z tej strony. Ten, ciekawe co się wydarzy. Zaraz się dowiesz. O, a to co? Ale galaretowate. Jest ich mnóstwo. A, gałki oczne, gapią się na mnie. Chwila, już wiem co to jest. To przecież żelki. Patrzcie na to. <laughs> Haha, są pyszne. Mam teraz oczy w dwóch kolorach. Dobra, koniec żartów. Czas na jedzenie. Jak na razie miałam szczęście. Oby tak dalej. Wow, wcisnęłam dwa naraz. Będzie się działo. Nadchodzi. Co to za deszcz? O, mentosy. Nie mam nic przeciwko. Moment. Co to jest? Już zapomniałaś? Wcisnęłaś dwa guziki. A, o nie, akurat patrzyłam w górę. O, to kola. Nałykałam się. <laughs> Fuj, mentosy wybuchają mi w ustach. No dobra, jeszcze raz ta strona, bo było ciekawie. Zielony. Niech przyniesie mi szczęście. Cóż, zobaczymy. A, zimno! To zimne! I mokre! Nie, nie, nie. Wow! To mleko. A mleko oznacza też płatki. Nawet nie potrzebuję miski. Dobrze, że zawsze mam przy sobie moją szczęśliwą łyżkę. Nigdy nie wiadomo, kiedy przyjdzie ochota na płatki. To moje ulubione. Dobra, do dzieła. Kręci mi się od tego w głowie. Przestań, błagam. To musi wystarczyć. Skosztuję. Świeżutkie. Na zdrowie.
Uuu, ale zimne. Nareszcie koniec. Wiem, wycisnę wszystko do miseczki i dosypię trochę płatków. Czytasz mi w myślach. Ekstra! Okej, tyle chyba wystarczy. Dzięki. Okej, ostatnim razem było kiepsko, czyli nie warto wciskać dwóch naraz. Proszę, bądź dla mnie dobry zielony guziku. Bum. Zimne i wodniste. Co to? Tak, lody! Dobrze, że mam przy sobie wafelek. Wystarczy, że nabiorę nim porcję. Lody to jeden z najlepszych deserów na świecie. Trzeba wypróbować drugą stronę. Czerwony do boju. Wybrałaś czerwony, więc proszę bardzo. <laughs> O, ale lodowate. Czemu nagle czuję się, jakby przyszła zima? O matko, nie jestem odpowiednio ubrana na śnieg. Muszę coś szybko wymyślić. Już wiem, wcisnę jakiś guzik, może to pomoże. Już nadusiłaś kolejny? Jak sobie życzysz. O, auć, co to ma być? O, papryczki chili. Wezmę dużego gryza, a na pewno mnie rozgrzeje. O tak, to jest to. Już nie jest mi tak zimno. Wygląda na to, że na górze dzieje się coś ciekawego. O tak, jestem w tym specjalistą. Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. A, co to? Nie tego się spodziewałam. <laughs> Momencik, to kakao i jest pyszniutkie. I wiecie, do czego się przydaje? Do robienia mleka czekoladowego. Wystarczy pomieszać je ze sobą w buzi. Ty! Okej, dziś jest twój szczęśliwy dzień. Prawie gotowe. I już. Oto 20 żółtek. Mam nadzieję, że potrzeba ci białka. To mi się nie podoba. Oślizgłe i takie dziwne. Proszę, przestań już. O, coś okropnego. To były surowe jajka, prawda? A może... No dalej jestem umówiona. Chyba wybiorę za ciebie.
Jogurt truskawkowy. Trzymaj się tam, bo będzie się działo. Wow! Zupełnie nic nie widzę. To było jak dotąd najgorsze. Hej, nawet niczego nie wcisnęłam. To chyba ma truskawkowy smak. Okej, już się nie gniewam. Edu, Erike, fake. I do dzieła. Co to jest? Fuj, fuj, fuj. Oblepiło mi całą głowę i włosy. Hej, już wiem co to. Sosy. Musztarda, ketchup i majonez. Pora na hot doga. I na kolację. Mniam. Ach, ale bałagan. Chwileczkę. Mam dość tego, że wszystko wpada mi do oczu. Tym razem założę gogle, bo jestem sprytna. Jesteś sprytna, ale i tak będziesz brudna. <laughs> Haha. O, ale gęste i lepkie. O, to miód. Mam go na całej buzi. Moje palce bardzo się kleją. Ale smakują pysznie. Co to za odgłos? Jakieś bzyczenie? O nie, pszczoły! Miód je tu ściągnął. Ponownie wybieram zielony, bo do mnie pasuje. Szykuj się na niespodziankę. Co to za szlam? Ale oślizgłe. Przestań, już wystarczy. Mam to wszędzie. Pachnie jak... O, to dżem. Okej, będę spokojna i opanowana. Wybieram żółty guzik i oddaję się w ręce losu. A los to ja. Dostałam czymś w twarz. Wow, to cała sterta plasterków sera. Hej, mam tu mnóstwo sera. Chcesz trochę? Co? Trzymaj, lecą. Hej, co jest? Czy ty rzucasz we mnie serem? O tak, trafiłam. Jestem super. O, myśli, że jest taka fajna, bo rzuca plastrami sera? A ja zasłonię nimi oczy i wybiorę guzik. To cię zaskoczy. Co się dzieje? A, to jest jak... Smoła? Czy oblano mnie smołą? Muszę chociaż wytrzeć to z oczu. Mam dość. Zrobię wielką kulę. Oto ciasto z makaronu, oczu, płatków, dżemu i papryczki chili. Hej, mam dla ciebie prezent. Co? O czym ty mówisz?
A, co za bezczelność! A, prosto w twarz. Rzuciła we mnie wielkim ciastem. A, jak mogła! A! <laughs> Trafiony, zatopiony, ale ubaw. Tak jest. A? Co? Czy to prawdziwe pieniądze? Nie mogę uwierzyć. Jesteśmy bogate. Wszyscy kochają te guziki. Nie zapomnijcie podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Już obejrzane? Subskrybujcie nasz kanał, żeby nigdy nie przegapić zabawnych nowości.